W poprzedniej lekcji zajmowaliśmy się zakładaniem konta na platformie zenbox kropka p l, a w tej lekcji chciałbym zająć się panelem kontrolnym i dokonać małego przeglądu zawartości tego panelu kontrolnego. A to oznacza, iż musimy zalogować się na nasze konto. Ja w tym celu przechodzę na główną stronę, klikam na panelu klienta i korzystam z danych logowania, czyli adres mailowy, jak i hasło, które podałem podczas zakładania konta. W ten sposób prezentuje się panel kontrolny na platformie zenbox kropka p l i w górnej części znajdziemy skróty do często odwiedzanych miejsc, czyli przykładowo poczta, statystyki, kopie zapasowe, P H P MyAdmin, pomoc i tak dalej. I linki, które znajdują się właśnie w tym obszarze, występują również w poszczególnych boksach. Po prawej stronie znajdziemy boksy informacyjne i w górnej części znajdziemy informacje o wykorzystanych zasobach. W tym przypadku jest to informacja o tym, ilu unikalnych użytkowników zdążyło odwiedzić naszą stronę i w jakim zakresie wykorzystaliśmy pakiet bonusowy. Poniżej znajdziemy wsparcie i pomoc, a jeszcze niżej podstawowe informacje związane z naszym serwerem, które głównie dotyczą komunikacji. I tak, począwszy od górnej części znajdziemy tutaj informacje o samym koncie, a w tym przypadku jest to po prostu domena techniczna, czyli w p sensei kropka strona zen kropka p l. Jeżeli zarejestrowałbym to konto pod domeną w p sensei kropka p l, to taki adres właśnie widniałby w tym miejscu. Następnie mamy login, I D serwera, czyli numer identyfikujący, I P serwera, adres F T P, adres S S H, dostęp do P H P MyAdmin. Ja skorzystam ze środkowego przycisku myszy i ewentualnie możemy skorzystać ze skrótu, który znajduje się w górnej części. P M A. Następnie mamy serwery D N S, serwer poczty przychodzącej POP trzy z portem sto dziesięć lub dziewięć dziewięć pięć dla S S L, serwer poczty przychodzącej I M A P i wychodzącej S M T P. W tym miejscu pamiętajmy także o mailu, który przyszedł na naszą skrzynkę pocztową po zarejestrowaniu usługi. Tam również znajdowały się dane dostępowe wraz z hasłami. A w tym miejscu mamy podsumowanie niektórych danych. No dobrze, bezpośrednio po lewej stronie znajdziemy ogłoszenia systemowe. Zaś powyżej płatności i faktury. W tym przypadku widnieje tutaj jedna pozycja i odnosi się ona tylko i wyłącznie do samego serwera współdzielonego. Ja na tym etapie mógłbym oczywiście zakupić teraz domenę z wykorzystaniem Zenboxa i w takiej sytuacji pojawiłaby się tutaj kolejna faktura, która osobno odnosiłaby się właśnie do rejestracji domeny. Obok po lewej stronie mamy strefę klienta, a to oznacza zarządzanie danymi, sprawdzanie korespondencji z Zenbox oraz podsumowanie naszych usług. Dalej znajdziemy sklep, czyli tworzenie nowych zamówień, rejestracja domeny, transfer domeny i zamówienie certyfikatu S S L.
I całkiem po lewej stronie znajdziemy miejsce, w którym możemy zarządzać naszymi kopiami bezpieczeństwa. U góry od prawej strony znajdziemy statystyki. Oczywiście te statystyki dotyczą wykorzystanych przez nas zasobów. Po lewej stronie znajdziemy informacje związane z domenami, czyli lista domen, zamów nową domenę i transferuj domenę. Właściwie te dwa ostatnie przyciski pokrywają się z tym, co możemy znaleźć w sklepie, czyli rejestracja domeny i transfer domeny. A jeżeli klikniemy na zamów nową domenę, ja skorzystam ze środkowego przycisku myszy, to jesteśmy automatycznie przekierowywani do formularza składania nowego zamówienia i to miejsce już znamy z poprzedniej lekcji. Wpisujemy nazwę tej domeny, która nas interesuje, a następnie składamy zamówienie, opłacamy i domena pojawi się na liście domen. Podążając w lewo znajdziemy możliwość zarządzania naszą pocztą, czyli dostęp do klienta pocztowego, dodawanie nowych kont, przekierowania i rozszerzanie funkcjonalności. A na początku naszej siatki z boksami znajdziemy chyba najważniejsze miejsce, czyli zarządzanie serwerem. W tym miejscu znajdziemy powtórzenie kilku linków, które widnieją na głównej stronie panelu kontrolnego. Ale mimo wszystko zobaczmy, co tutaj się znajduje. W sekcji Twoje konto mamy możliwość zarządzania domenami i subdomenami. Następnie zarządzanie rekordami D N S, kontami F T P, bazami MySQL i z poziomu tego miejsca również możemy dostać się do P H P MyAdmin. Tutaj znajdują się rekordy D N S, jak i mamy również dostęp do menadżera plików. W następnej sekcji znajdziemy zarządzanie kontami e-mail, czyli konta pocztowe. Tutaj możemy tworzyć nowe konta pocztowe, przekierowania, usługa e-mail Catch All, dostęp do aplikacji Webmail, rekordy M X i zarządzanie antyspamem. W przedostatniej sekcji znajdziemy opcje zaawansowane, czyli certyfikaty S S L, definiowanie zadań cyklicznych, czyli cron, przekierowania domen i lista katalogów, które znajdują się na naszym serwerze i są jednocześnie chronione hasłem. I zobaczmy, jak wygląda karta z certyfikatami S S L, definiowanie zadań cyklicznych, czyli cron, przekierowania domen i lista tych katalogów, które znajdują się na naszym serwerze i są jednocześnie chronione hasłem. A oczywiście w tym przypadku mam brak danych. Po prawej stronie możemy znaleźć możliwość modyfikowania stron z błędami. Możemy przekierowywać linki, uzyskać wgląd w logi serwera, jak i konfigurować P H P. A ostatni przycisk służy do resetowania uprawnień związanych z plikami, które znajdują się na naszym serwerze. I przejdźmy do stron z błędami, a właściwie do listy stron z błędami, przekierowania.
logi i konfiguracja P H P. Jeżeli chcemy zmienić wersję P H P, to po prostu klikamy w tym miejscu i wybieramy przykładowo najnowszą wersję P H P. A na samym dole znajdziemy linki do popularnych skryptów, które możemy zainstalować na naszym serwerze współdzielonym za pośrednictwem tak zwanej szybkiej instalacji, która wykorzystuje w przypadku zenbox kropka p l mechanizm Instalatron. Możemy skorzystać z przycisku Zobacz więcej, aby sprawdzić między innymi listę tych aplikacji, które możemy zainstalować z wykorzystaniem tego mechanizmu. I wreszcie po prawej stronie znajdziemy podsumowanie informacji o naszym serwerze. Czyli z tym podsumowaniem już mieliśmy do czynienia na głównej stronie panelu kontrolnego. A ja w tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę na adres serwera MySQL i jest to localhost. A jeżeli chcemy przejść do głównej strony panelu kontrolnego, to przechodzimy do góry i klikamy na panel główny. No dobrze, w ten sposób mniej więcej wygląda panel kontrolny zenbox kropka p l, a my w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się dostępem do katalogów i plików, które znajdują się na naszym serwerze współdzielonym.